Cześć, witam Was drodzy widzowie i serdecznie pozdrawiam oraz zachęcam gorąco do wsparcia kanału w postaci subskrypcji oraz łapek w górę, tak aby nie ominął Was żaden odcinek, a też dałoby mi to kopa do nagrywania kolejnych. I dzisiaj wybierzemy się w pierwszym momencie zebrać rogi śmigaczy, bo pozwoli nam to zbudować nową broń. A co to za dzieło lecznicze? Jagody lecznicze. Kurczę, one są pod różną postacią. Czyli w tym momencie musimy celować w rogi tak naprawdę, aby zdobyć. Też jak wygląda stan amunicji, nie ma co.
Co, ja?
O, ale już fantastycznie ta walka w zwarciu wygląda. Tamten uciekł śmigacz jeden. Nie spodziewałem się, że tak szybko tutaj nam pójdzie.
Wystarczy tych rogów śmigacza dla wybuszki i Deli. Teraz potrzebuję tylko żebra tego kłoroga, o którym mówiły.
Mhm. Żebro kłoroga, ale jak my się tam przedostaniemy, Aloy? O kurczę, to jest zdecydowanie daleko. Mamy tutaj tak naprawdę ognisko, więc ja myślę, udamy się w tym momencie do najbliższego ogniska, czyli się cofniemy troszeczkę. Dokładnie. Aha, dobra, tu mamy 125. Tam było kolejne do zdobycia. Mam nadzieję, że to będzie jedynie tyle kroków. Tak, zdecydowanie mamy tu ognisko. Fantastycznie.
Łowczyni, wróciłaś!
No jasne, że wróciliśmy, a co miało nam się stać? I teraz przedostaniemy się szybką podróżą w te okolice. Fajnie też ten ekran jest szybko ładujący. Też słyszałem, że autorzy gry zatwierdzanie przy tym ekranie zastosowali po to, aby każdy mógł sobie swobodnie przeczytać te podpowiedzi, bo zdecydowanie na konsoli PS5 to się bardzo, bardzo szybko ładuje. Żebro koło roga. Mhm. To może być trudne. No, zobaczymy, jak nam pójdzie też, jaką broń za to dostaniemy tak naprawdę. Czy to było warte zachodu, czy może nie, to już pozostawię wam do oceny w komentarzach.
To jest węszyciel. Żebro.
Wybuszka twierdzi, że tu będzie kłoróg. O, jest kłoróg. Muszę go upolować, żeby zdobyć żebro.
Czyli zdecydowanie jak chcemy, możemy na niego zapolować. Kurde. Muszę powiedzieć wam, że silny skubany.
No i padł. Teraz powinnam bez trudu wyciąć żebro. Mam już wszystko dla wybuszki i Deli. A teraz zobaczmy tę ich broń.
Dobra, gdzie my mamy dostać części? Świetnie, tylko tutaj jest trochę podejrzana okolica, ale może byśmy zawalczyli z nimi. Bo kurczę, nie wiem, czy one się i tak na nas nie rzucą.
Mogłabym zamrozić tę maszynę.
W zasadzie byśmy mogli ich opanować chyba, zdominować węszyciele. Świetnie, kolejna ma... A ja bym chciał na ciebie skoczyć. My tobą nie możemy podróżować? Ej. Serio? Ładowanie dominacji, okej. Czyli to chwilę trwa jeszcze. No nie, bez jaj. Spodziewałem się, że będziemy mogli ciebie dosiąść. Dobra, spadamy w takim razie. Nie jest to daleko, 100 parę metrów. Nie wiem, będzie dziś taki po prostu szybszy odcineczek aż niż planowałem. Nie spodziewałem się, że to zadanie będzie tak proste.
Wspaniały sprzęt nie? No właśnie, we Włości nie dzieje się już nic ciekawego. Włości już mamy, dlatego ruszamy w Znane tak daleko, jak
To bolało.
Ej, panna!
No już dokładnie kojarzę miejsce, gdzie podejmowaliśmy to zadanie.
I nagle szał.
Znam to spojrzenie. Masz wszystkie części, prawda?
Proszę, trzymaj.
Wyśmienicie. Daj mi parę minut na skończenie prototypu.
Wiesz, tylko żeby mi nie urwał rąk. Dzięki. Cześć.
Wysadziłaś maszyny, żeby zdobyć te części? Albo bandytów.
Ty naprawdę lubisz wybuchy, co?
Proszę bardzo.
Z bumkijami?
No raczej.
Czy to bezpieczne?
Chyba tak.
A mogę dostać?
Nie!
O.
Bo zrobimy ci coś jeszcze lepszego.
Łubudu!
<laughs> Łubudu. Łubudu.
Ta rura, która przetrzebiła te cholerne kolco grzbiety.
Oczy mam tutaj, braku.
Świetnie. Czyli powinniśmy mieć to w kole broni.
Ale inni nie wybuchają.
Kurczę, czemu ja tego nie widzę w kole broni? Chyba że to jest gdzieś tu. No niekoniecznie, a jak to się w ekwipunku prezentuje? Aktywuj. Aha, dobra, bo mamy ograniczoną liczbę miejsc. Dobra, i teraz mamy to dostępne w kole broni. Mhm. Myślę, że tą broń byśmy sobie przetestowali, ale koniecznie w następnym odcinku. W związku z tym ja dziś w takim krótkim odcinku będę się żegnał, a wy dajcie znać w komentarzach, czy według was opłacało się podjąć to zadanie poboczne i zdobyć tą broń do wystrzeliwania pocisków. W takim razie dziękuję, mam nadzieję, że świetnie się bawiliście tak samo jak ja. Cześć, do usłyszenia w kolejnym odcinku.